Reasumując, robiąc takie jakby podsumowanie tego, o czym dzisiaj Wam opowiedziałem, pierwsza rzecz, na którą zwracamy uwagę, to jest dobór składu, czyli skład zawsze musi być mieszany i łączymy sobie osoby, które są doświadczone operacyjnie z osobami, które mogą pełnić funkcje nadzorcze, ewentualnie na przykład z branżystami, którzy z kolei znają ten towar od innej strony, są w stanie podpowiedzieć. Czasami magazynier rozpozna towar, czasami rozpozna go branżysta. Nie jest powiedziane, że zawsze magazynier będzie wiedział lepiej. Druga rzecz, zawsze planujemy sprzętem, czyli przechodzimy się po magazynie, jak robimy sobie wstępne arkusze, to zawsze sobie projektujemy w głowie te ścieżki. Jeżeli trzeba, weźcie sobie kartkę, narysujcie to sobie, tu będziemy jeździć, tym będziemy jeździć, bateria starcza na tyle, tyle potrzeba ładowarek, tyle potrzeba baterii. Trzecia rzecz, system. Nie zaczynajcie inwentaryzacji bez przetestowania tego. Zróbcie sobie, odpalcie sobie inwentaryzację taką krótką, testową. W ogóle są też takie systemy, są takie firmy, które mają takie systemy R P czy system W M S, że nie pozwalają uruchomić tej inwentaryzacji, bo to jest akcja raz w roku, to jest absurdalna. To musi być przetestowane. Także trzecia rzecz, system. Czwarta rzecz, te zasoby zewnętrzne, których na co dzień nie wykorzystujemy, czyli te zwyżki, inne rzeczy, które możemy wypożyczyć, dopożyczyć. Czwarta, o której nie wspominałem, ale jest ważna, jakieś zabezpieczenie przerw, godzin pracy, jedzenia, generalnie utrzymywanie cały czas tej, tej naszej załogi w jakiejś gotowości bojowej. Piąte, najważniejsze, zdrowy rozsądek, czyli to nie jest tak, że ustaliliśmy sobie jakiś konkretny termin i w tym dniu, czy my coś mamy, czy nie mamy, to startujemy, tylko jeżeli trzeba, to przesuwajcie. To jest bardzo ważna rzecz, to też jakby świadczy o wyniku finansowym firmy, pokazujemy, ile mamy jakby w towarze tak naprawdę cashu. Ktoś może to sprawdzać, nie byłoby dobrze, żebyśmy to zrobili po, po łebkach albo nieprofesjonalnie.